No i z cyklu Dzień życia silnika SW400 zobaczymy tutaj na oleum. Miarka jest skorodowana, bo silnik długo stał, ale oleum widać, że jest. Zobaczymy też do zaworów. Nie widać tam za dużo spalonych powierzchni czy oleju spalonego za bardzo, albo jakiegoś złogów, czyli silnik nie był chyba zbyt mocno eksploatowany, nie jest prawdopodobnie styrany życiem. I zobaczymy teraz jeszcze, czy będzie chciała zakręcić. Z cyklu Dzień życia akumulatora ze złomu. Tutaj drugie życie Boscha i takiego jakiegoś. Spróbujemy. Kręci się, niemożliwe. Problem jest taki, że pompka nie może zastać <clears throat> ze zbiornika ani z kanistra. Próbowałem ją zalać tutaj tą magiczną rurkę, przewód paliwowy. I może coś z tego będzie.